Czy ten bałagan w twoim domu psuje ci dzień? Mam jedno wyznanie. Przez lata gromadziłem przedmioty, kupowałem rzeczy, których nie potrzebowałem, trzymałem prezenty, których nie lubiłem. Mój dom wyglądał jak magazyn. Aż odkryłem, jak japoński styl organizacji całkowicie odmienił moją przestrzeń i życie. Dziś pokażę Ci siedem przedmiotów, które codziennie wysysają Twoją energię, nawet o tym nie wiedząc. To te rzeczy, które są schowane w domu, które wydają się nieszkodliwe, ale w rzeczywistości tworzą bałagan zarówno w Twojej głowie, jak i w Twoim codziennym życiu. Te przedmioty mogą być powodem, dla którego czujesz się zmęczony, nawet po dobrym śnie, lub dlaczego wydaje się to niemożliwe, aby utrzymać porządek w domu. Patrząc na swoje życie wcześniej, nie mogłem szybko znaleźć czegokolwiek. Spędzałem godziny szukając dokumentów, kluczy, ubrań, żyłem w stresie i uważałem to za normalne. Po tym, jak zidentyfikowałem te siedem problematycznych przedmiotów i nauczyłem się z nimi radzić w japoński sposób, mój dom stał się miejscem, w którym naprawdę lubię być. Zacznijmy od przedmiotów zepsutych. Ta filiżanka z pękniętym uchwytem, zegar, który od miesięcy stoi na ścianie, krzesło, które nikt nie używa, bo jest chwiejne. Te zepsute przedmioty to pierwsi złoczyńcy w twoim domu. Stoją tam, zajmując miejsce, ciągle przypominając ci o zaległych zadaniach. Za każdym razem, gdy na nie spojrzysz, twój umysł rejestruje „muszę to naprawić”, tworząc w nieskończoność rosnącą mentalną listę rzeczy do zrobienia. Kiedy zacząłem praktykować japoński minimalizm, pierwszą zasadą, której się nauczyłem, było: jeśli coś jest zepsute i nie naprawiłeś tego w ciągu miesiąca, nigdy tego nie naprawisz. Bądź szczery wobec siebie. Wziąłem trzy pudełka. Jedno na przedmioty, które naprawdę zamierzałem naprawić w najbliższych dniach, drugie na darowizny, rzeczy, które ktoś mógłby wykorzystać nawet z wadami, i jedno na wyrzucenie. Byłem zaskoczony, jak wiele z zepsutych przedmiotów trafiło do ostatniego pudełka. Drugą grupą problematycznych przedmiotów są niechciane prezenty. Ta dziwna figurka, którą dała ci ciotka, zestaw ręczników w kolorze, którego nienawidzisz, sprzęt A G D, którego nigdy nie używałeś. Trzymamy je z poczucia winy, ze strachu przed zranieniem osoby, która je dała. Jednak te przedmioty zajmują miejsce zarówno fizycznie, jak i mentalnie. Pamiętam ogromną i rzucającą się w oczy ramkę na zdjęcia, którą dostałem od drogiej przyjaciółki. Nie pasowała do niczego w moim domu, ale przez lata trzymałem ją w widocznym miejscu, aby jej nie urazić. Za każdym razem, gdy na nią patrzyłem, czułem mieszankę winy i irytacji. W japońskim minimalizmie uczymy się doceniać intencje prezentu, a nie sam przedmiot. Podziękuj w myślach za uprzejmość osoby, która go dała, a potem przekaż dalej. Trzecim wrogiem są przedmioty z negatywnymi wspomnieniami. Ta bluzka, którą nosiłeś w dniu zwolnienia, książka, którą podarował były chłopak, zdjęcia z trudnego okresu w życiu.
Te przedmioty niosą ze sobą ciężkie emocje, które wpływają na twój nastrój bez twojej świadomości. W mojej drodze do organizacji znalazłem pudełko z pamiątkami po skomplikowanym związku. Każdy przedmiot w nim przywoływał mnie do chwil smutku. Trzymałem je, bo uważałem, że ważne jest nie zacierać przeszłości, ale tak naprawdę jedynie wiązałem się z nią. Nauczyłem się, że odczepienie się od tych przedmiotów nie oznacza zapomnienia lekcji, tylko uwolnienie się od emocjonalnego ciężaru, jaki niosą. Czwórka to nowszy problem, nadmiar cyfrowy. To rozrzucone urządzenia elektroniczne, splątane kable, stare ładowarki do telefonów komórkowych. Wchodzą tu również ciągłe powiadomienia, nieodpowiedziane e-maile, nagromadzone zdjęcia cyfrowe. Tego rodzaju bałagan jest podstępny, ponieważ nie zajmuje wiele miejsca fizycznie, ale przeciąża umysł. Miałem olśnienie, kiedy uświadomiłem sobie, że mam pięć różnych ładowarek w domu, wszystkie splątane w jednej szufladzie. Zawsze zajmowało mi to dużo czasu, aby znaleźć tę właściwą, co mnie denerwowało. Zorganizowałem wszystkie kable, oddałem te, których już nie używałem i stworzyłem prosty system etykiet. Tę samą logikę zastosowałem do swojego telefonu. Wyłączyłem niepotrzebne powiadomienia i ustaliłem godziny na sprawdzanie e-maili i mediów społecznościowych. Piątą grupą są nieposortowane papiery. Stare rachunki, instrukcje do urządzeń, których już nie mam, czasopisma, które kiedyś przeczytam, przeterminowane kupony, notatki z przepisami. Te papiery gromadzą się w szufladach, na stołach, w książkach, tworząc małe ogniska nieporządku w całym domu. Miałem całą szufladę, którą nazywałem szufladą z bałaganem. Wrzucałem tam wszystkie papiery, których nie wiedziałem, gdzie schować. Kiedy potrzebowałem jakiegoś ważnego dokumentu, przeszukiwałem wszystko w panice. W stylu japońskim nauczyłem się, że każdy papier wymaga natychmiastowej decyzji. Przechować z celem, w zorganizowanym systemie, podjąć w związku z nim działanie, zapłacić rachunek, odpowiedzieć na zaproszenie lub wyrzucić. Szóstym wrogiem są ubrania, które już nie pasują. Te spodnie, które kiedyś znowu będą pasować, modny płaszcz, którego nie nosisz od lat, całe mnóstwo ubrań z metką, które kupiłeś pod wpływem impulsu. Nadmiar ubrań utrudnia codzienne wybory i zajmuje cenną przestrzeń. Moja szafa była koszmarem. Miałem ubrania w trzech różnych rozmiarach, elementy, które nie pasowały do niczego, rzeczy, które kupiłem, bo były w promocji. Zgodnie z japońską metodą wyciągnąłem absolutnie wszystko z szafy i położyłem na łóżku. Wziąłem każdy element do rąk i zapytałem siebie, czy dobrze na mnie leży? Dobrze się w tym czuję? Noszę to od ostatnich dwunastu miesięcy? Jeśli odpowiedź brzmiała nie, trafiło do pudełka z darami.
Zredukowanie mojej szafy o połowę było uwalniające. Siódma i ostatnia grupa to nadmierna dekoracja. Wiele bibelotów, zbyt dużo obrazów na ścianach, nadmiar poduszek, kilka dywanów nałożonych na siebie. Tego rodzaju wizualny nadmiar wprowadza ciągłe poczucie przytłoczenia dla twojego mózgu, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Mój salon miał tyle elementów dekoracyjnych, że sprzątanie stało się niemożliwe. Kurz gromadził się w tysiącach zakamarków, a tygodniowe porządki przekształcały się w gigantyczne zadanie. Zainspirowana japońskim minimalizmem, zachowałam tylko te elementy, które naprawdę miały dla mnie znaczenie lub spełniały wyraźną funkcję. Odkryłam, że kilka dobrze dobranych przedmiotów tworzy znacznie przytulniejsze otoczenie niż dziesiątki przypadkowych przedmiotów. Teraz, gdy zidentyfikowałam siedem problematycznych obiektów, przejdźmy do praktycznych rozwiązań. Zacznij poświęcać piętnaście minut dziennie na zajmowanie się jednym rodzajem przedmiotów naraz. Nie próbuj rozwiązać wszystkiego za jednym razem. To sposób na zniechęcenie i rezygnację. W przypadku przedmiotów uszkodzonych bądź realistyczny. Jeśli do tej pory ich nie naprawiłeś, prawdopodobnie nie naprawisz. Zrób trzy grupy. Naprawić w tym tygodniu. Bądź konkretny. Oddać, wyrzucić. Dla przedmiotów z pierwszej grupy zapisz w kalendarzu dokładny dzień, kiedy je naprawisz lub zostawisz do naprawy. Z niechcianymi prezentami stwórz rytuał wdzięczności. Weź dany przedmiot, szczerze podziękuj osobie, która go dała, zrób zdjęcie, jeśli chcesz zachować wspomnienie, a następnie przekaż go dalej komuś, kto naprawdę doceni ten przedmiot. Pamiętaj, osoba dała ci prezent, aby sprawić ci radość, a nie po to, by cię przytłoczyć. Aby poradzić sobie z przedmiotami związanymi z negatywnymi wspomnieniami, zapytaj siebie, czy ten przedmiot pomaga mi się rozwijać, czy tylko więzi mnie z przeszłością. Jeśli chodzi o ten drugi przypadek, czas na uwolnienie się. Dla przedmiotów o silnym ładunku emocjonalnym możesz przeprowadzić mały rytuał pożegnania przed ich wyrzuceniem. W przypadku nadmiaru cyfrowego ustal jeden dzień w tygodniu na utrzymanie. Usuń duplikaty zdjęć, zorganizuj pliki, odpowiadaj na zaległe maile. Stwórz jedno miejsce na przechowywanie kabli i ładowarek, najlepiej w specjalnych organizerach. Usuń aplikacje, których nie używasz i wyłącz nieistotne powiadomienia. Aby zorganizować dokumenty, przyjmij system trzech D. Decyzja, odrzucenie, cyfryzacja. Każdy dokument, który trafia do domu, powinien przejść przez tę selekcję natychmiast. Stwórz prosty system archiwizacji z wyraźnymi podziałami dla ważnych dokumentów i zawsze, gdy to możliwe, cyfryzuj, aby zredukować objętość fizyczną.
Jeśli chodzi o ubrania, zasada jest jasna. Jeśli nie pasuje, do niczego się nie nadaje lub nie było noszone w ciągu ostatniego roku, czas je oddać. Wyjątek stanowią bardzo specyficzne elementy, takie jak odzież narciarska lub stroje wieczorowe, które można przechowywać, nawet jeśli noszone są rzadziej. W przypadku nadmiernej dekoracji przyjmij zasadę jeden za jeden. Za każdy nowy przedmiot dekoracyjny, który wchodzi do domu, jeden stary powinien odejść. Pomaga także grupować małe przedmioty w tace lub wnęki, tworząc wyspy dekoracyjne zamiast rozsypywać wszystko. Ułatwia to sprzątanie i tworzy bardziej zorganizowany wygląd. Innym ważnym punktem w japońskiej filozofii organizacji jest zasada mniej, ale lepiej. Zamiast mieć dziesięć tanich ręczników, miej trzy dobrej jakości. Zamiast dwudziestu t-shirtów, które szybko blakną, miej siedem solidnych, które przetrwają lata. To podejście dotyczy wszystkiego. Od naczyń kuchennych po środki czyszczące. W mojej drodze odkryłem, że posiadanie mniejszej liczby przedmiotów, ale lepszej jakości, nie tylko uczyniło mój dom piękniejszym, ale także pozwoliło mi zaoszczędzić pieniądze w dłuższej perspektywie. Ta droga patelnia, którą wahałem się kupić, służy mi już pięć lat, podczas gdy wcześniej co roku wymieniałem tańsze. Inną wartościową praktyką jest ustalenie stałych miejsc dla każdej kategorii przedmiotów. Klucze zawsze wieszane są na tym samym wieszaku przy drzwiach, ważne dokumenty znajdują się w tej samej teczce, a leki zawsze schowane są w tej samej szafce. Eliminuje to codzienną frustrację związaną z poszukiwaniem podstawowych rzeczy. Pamiętam, jak trwoniłem cenne minuty każdego poranka na szukanie kluczy do samochodu. Teraz, z prostym wieszakiem zamontowanym przy wejściu, to już nigdy się nie zdarzyło. Wydaje się to mały szczegół, ale te codzienne minuty frustracji skumulowane przez rok stanowią godziny niepotrzebnego stresu. Cenną wskazówką, która zmieniła moje podejście do zakupów, było wprowadzenie okresów oczekiwania przed zakupem czegoś nowego. Gdy widzę coś, czego pragnę, zapisuję to na liście i czekam trzydzieści dni. Jeśli po tym czasie nadal uznaję to za konieczne, rozważam zakup. Zaskakujące, ile pilnych życzeń znika po kilku tygodniach. Ta metoda uratowała mnie przed dziesiątkami impulsywnych zakupów. Ten organizator szuflad, który w danym momencie wydawał się niezbędny, okazał się zupełnie zapomniany tydzień później. Zestaw szklanek, które uznałem za piękne w sklepie, okazał się całkowicie zbędny, kiedy sprawdziłem, co już miałem w domu w czasie oczekiwania. Inną ważną koncepcją jest zasada każda rzecz ma swoje miejsce, a każda rzecz jest na swoim miejscu. Po użyciu jakiegokolwiek przedmiotu natychmiast wraca on na swoje wyznaczone miejsce. To zapobiega gromadzeniu się małych bałaganów, które przeradzają się w duże problemy organizacyjne. Na początku potrzebowałem dyscypliny, aby wdrożyć tę zasadę. Było kuszące zostawić książkę na kanapie po przeczytaniu lub kubek na stole po wypiciu herbaty. Ale stopniowo to stało się nawykiem i dziś robię to automatycznie.
Efektem jest dom, który pozostaje uporządkowany przy dużo mniejszym wysiłku. Nauczyłem się również doceniać przestrzenie puste. W japońskiej dekoracji pustka nie jest postrzegana jako coś, co należy wypełnić, lecz jako samodzielny element designu. Posiadanie półek z wolnymi miejscami, ścian bez obrazów, stołów bez ozdobnych przedmiotów tworzy poczucie przestronności i spokoju. Dawniej brzydziłem się pustych przestrzeni. Każdy centymetr wolnego miejsca na półce szybko zapełniałem nową książką lub bibelotem. Każda biała ściana natychmiast zyskiwała obraz. Dziś rozumiem, że te przestrzenie są kluczowe, aby oczy i umysł mogły odpocząć. Codzienną praktyką, którą wdrożyłem, jest poświęcanie dziesięciu minut przed snem na szybką organizację. Nie chodzi o gruntowne sprzątanie, lecz o ponowne umieszczanie na miejscu wszystkiego, co przez dzień mogło się kudaś zapodziać. To zapobiega nagromadzaniu się małych bałaganów, które w połączeniu tworzą duży chaos. Na początku te dziesięć minut wydawały mi się poświęceniem, gdy byłem już zmęczony i chciałem iść spać. Ale wkrótce zauważyłem, że budzenie się w zorganizowanym domu znacznie poprawiało mój nastrój rano, więc ten mały wysiłek był całkowicie wart swojej ceny. Inną ważną lekcją było przestanie przechowywania rzeczy na wszelki wypadek. Te stare kable od urządzeń, resztki materiałów budowlanych, puste opakowania, które kiedyś mogą się przydać. W rzeczywistości te przedmioty rzadko są używane i tylko zajmują cenną przestrzeń. Musiałem zmierzyć się ze swoją stroną gromadzącą na zapas, która przechowywała pudełka po elektronice przez lata na wypadek, gdybym musiał zwrócić, lub trzymała podarte ubrania do noszenia w domu. Pozbywając się tych przedmiotów, zyskałem wiele więcej miejsca i zauważyłem, że w rzadkich przypadkach, kiedy naprawdę potrzebowałem czegoś, co wyrzuciłem, znalazłem alternatywne rozwiązania bez trudu. Strategią, która świetnie się u mnie sprawdziła, było rozpoczęcie od widocznych przestrzeni. Najpierw uporządkowałem obszary, które odwiedzają goście: salon, kuchnię, łazienkę. Widok odmienionych wnętrz dodał mi motywacji do zajęcia się bardziej prywatnymi przestrzeniami, takimi jak sypialnie i biuro. Kolejnym ważnym aspektem, który warto podkreślić, jest to, jak organizacja wpływa na nasze finanse. Kiedy mój dom był zawsze w bałaganie, kupowałem powtarzające się przedmioty, ponieważ nie mogłem znaleźć tych, które już miałem. Podczas mojej organizacji odkryłem trzy takie same otwieracze do puszek w różnych szufladach. Wydawałem również na drogie środki czyszczące, próbując zrekompensować trudności w utrzymaniu porządku. Zorganizowany dom pozwala dokładnie wiedzieć, co się ma, co zapobiega niepotrzebnym zakupom. Ułatwia także sprzątanie, oszczędzając czas i środki. Nie wspominając już o emocjonalnych oszczędnościach. Mniej czasu spędzonego na szukaniu rzeczy, mniej stresu po powrocie do domu, mniej konfliktów rodzinnych z powodu bałaganu.
Mówiąc o rodzinie, jeśli nie mieszkasz sam, istotne jest, aby zaangażować wszystkich w ten proces. Nie ma sensu, abyś tylko ty się starał, podczas gdy inni wciąż rozsypują rzeczy po domu. Porozmawiaj, wyjaśnij korzyści, ustal jasne obowiązki i przede wszystkim spraw, aby organizacja była dostępna dla wszystkich. Z moimi dziećmi stworzyłem proste systemy, które nawet najmłodsi są w stanie zrozumieć. Kolorowe pudełka na różne zabawki, haki na ich wysokości na plecaki, etykiety z rysunkami wskazującymi, gdzie co należy położyć. Przemieniłem sprzątanie w grę z małymi nagrodami, gdy wszyscy współpracują. Powszechnym wyzwaniem, gdy zaczynamy się organizować, jest poczucie winy przy wyrzucaniu przedmiotów, które były drogie lub które otrzymaliśmy od bliskich. Nauczyłem się, że trzymanie czegoś, czego nie używam lub nie lubię, tylko z powodu poczucia winy, nie korzysta na nikim. Ani mnie, ani osobie, która dała prezent, ani przedmiotowi, który zostaje zapomniany, zamiast być używanym przez kogoś, kto naprawdę go doceni. Opracowałem mantrę na tę chwilę. Zatrzymywanie tego przedmiotu nie zwróci wydanych pieniędzy, ani nie zadowoli bardziej osoby, która go podarowała. To pomaga mi podejmować bardziej racjonalne decyzje dotyczące tego, co naprawdę zasługuje na zajmowanie miejsca w moim domu i w moim życiu. Ciekawym aspektem japońskiego stylu organizacji jest to, jak uczy nas to bardziej świadomego podejścia do konsumpcji. Kiedy musisz znaleźć miejsce dla każdego nowego nabytku, naturalnie dwa razy zastanawiasz się, zanim kupisz coś nowego. Dziś, przed każdą zakupem pytam siebie, gdzie dokładnie ten przedmiot będzie w moim domu? Czy mam dla niego wyznaczone miejsce? Czy warto zajmować tę przestrzeń? Zaskakujące, jak wiele zakupów wydaje się mniej atrakcyjnych, gdy rozważamy te kwestie. Kolejnym fundamentalnym punktem jest zrozumienie, że organizacja to nie cel, ale ciągła podróż. Nie ma magicznego momentu, w którym twój dom będzie idealny na zawsze. To ciągły proces małych regulacji, codziennej konserwacji i okresowych przemyśleń. Na początku mnie to frustrowało. Chciałem wszystko załatwić naraz i nigdy więcej się tym nie martwić. Z czasem zrozumiałem, że ta ciągła konserwacja, gdy zostanie włączona w codzienną rutynę, wymaga znacznie mniej wysiłku niż sporadyczne, wielkie reorganizacje. Częstym błędem jest próba dokładnego kopiowania wizualnego stylu japońskich domów. Nie musimy mieć typowo japońskiej dekoracji, aby zastosować zasady organizacji. Ważne jest, aby przyswoić koncepcję funkcjonalności, prostoty i szacunku dla przedmiotów, dostosowując je do naszej rzeczywistości i osobistych upodobań. Mój dom nie wygląda jak tradycyjny japoński dom.
Mam żywe kolory, mieszankę wzorów i przedmioty w różnych stylach. Ale organizacja, brak nadmiaru i funkcjonalność przestrzeni są zgodne z zasadami, których się nauczyłem. Koncept, który uwielbiam w japońskiej filozofii, to traktowanie przedmiotów z szacunkiem. Oznacza to odpowiednie przechowywanie, dbanie o nie, gdy zajdzie taka potrzeba i używanie ich w sposób właściwy. Gdy dbamy o nasze posiadłości, durują one dłużej i lepiej nam służą. Moja babcia praktykowała to, nie zdając sobie z tego sprawy. Miała ręczniki ponad dwudziestoletnie w doskonałym stanie oraz dobrze zachowane stare meble. Zawsze mówiła, dbaj dobrze o to, co masz, żeby nie musieć często wymieniać. Ta mądrość idealnie współczesna jest z japońskim minimalizmem. Innym interesującym aspektem jest to, jak organizacja wpływa na naszą produktywność i kreatywność. W zdezorganizowanym środowisku nasz mózg nieustannie przetwarza niepotrzebne bodźce wizualne, co pochłania energię psychiczną, którą można by skierować w stronę ważniejszych działań. Dostrzegłem to wyraźnie, kiedy zorganizowałem swoje biuro w domu. Nagle mogłem skoncentrować się na dłuższe okresy, miałem więcej kreatywnych pomysłów i popełniałem mniej błędów. To nie była magia, to po prostu mój mózg był wolny od nieustannego przetwarzania chaotycznych bodźców wizualnych. Ostatnią rzeczą, którą chcę się podzielić, jest to, jak organizacja domu może być ćwiczeniem samopoznania. Decydując, co zachować, a co wyrzucić. Nieustannie zadajemy sobie pytanie, co naprawdę ma dla mnie znaczenie? Co reprezentuje to, kim jestem dzisiaj, a nie kim byłem w przeszłości lub kim myślę, że powinienem być. Podczas mojej podróży organizacyjnej natknąłem się na wiele rzeczy, które reprezentowały stare wersje mnie samego. Książki z kariery, której nigdy nie podjąłem, sprzęt do hobby, którego już nie uprawiałem, ubrania z etapu życia, który już minął. Uznając, że mogę uhonorować swoją przeszłość, nie przywiązując się do niej fizycznie, udało mi się stworzyć przestrzeń, która naprawdę odzwierciedla to, kim jestem dzisiaj. Aby zakończyć, chciałbym zachęcić Cię do rozpoczęcia własnej podróży w kierunku organizacji. Nie musi to być radykalna transformacja od razu. Zacznij od małych kroków, jednej szuflady, jednej półki, jednego kącika w domu. Świętuj każde małe zwycięstwo i bądź cierpliwy wobec siebie. Pamiętaj, że celem końcowym nie jest posiadanie idealnego domu z magazynów wnętrzarskich, ale stworzenie przestrzeni, która będzie dla ciebie funkcjonalna, wspiera twoje samopoczucie i codzienne aktywności, która będzie łatwa w utrzymaniu i odzwierciedli to, co naprawdę jest ważne w twoim życiu. Prawdziwa transformacja nie dotyczy tylko przestrzeni fizycznych, ale zmiany mentalności na temat tego, czego naprawdę potrzebujemy do dobrego życia. I to jest istota japońskiego minimalizmu.
Nie chodzi o posiadanie mniej dla samego posiadania, ale o podejmowanie świadomych wyborów, które pozwalają nam lepiej żyć z tym, co naprawdę ma znaczenie. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Z całego serca dziękuję, że jesteś częścią naszej społeczności wiary. Jeśli chcesz trochę bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyś mógł kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.